Cześć, ja jestem Hubert Jakub i, yy, i dzisiaj nagrywam z moimi kolegami yy, film z Brawl Stars. Yy, dobra. Nie wiem, co dzisiaj będziemy robić. Oni, chcie, oni chcieli, żebym nagrywał. Mm, no. Mój tata w ogóle kiełka trafił. Ja mam moje drugie konto. Dobra. Brawl Ball to chyba standard y, mojego kanału, bo chyba zawsze gram w Brawl Balla, jak gram w Brawl Stars. Kurczę. Dobra. Myślałem, że będę miał... O nie. Oni mają akcję. Kurczę. Aj, prawie by porobił. Dobra. Lecimy z piłką. Ja spróbuję jakoś porobić albo coś zrobić, żeby porobić, <laughs> ale zrymowałem. O. No. No nie, nie, nie. Aj. No nie, lecą nam do bramki. O! Dobrze, Fabi. No nie, zamroził mnie. Dobra, mamy prze... Albo nie. Dobra. Ja mu tu nie dam przejść. Nie, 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 nie. Mortis, kurczę, ma gadżet. No nie lecą do nas. Nie, nie mamy szans. Oni mają za dobry team. Ej, ulta, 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 ulta. Aj. Co to był za gol? Jak on strzelił? No nie. No nie. O, nie zdążyłem ulta. Nie zdążyłem ulta. Nie no, nie wierzę. Dobra. Patrzcie, co im wyślę. Czy jest tutaj? O nie, nie ma. Dobra. Ja zagram sobie Mortisem. Dobra, niech będzie ten Mortis. Dobra, coś piszę. Zobaczymy, co napiszę.
Dobra. No i lecimy z gierką. O, jeszcze coś napisał. Dobra, lecimy z gierką. Okej. Ja nie mogę, patrzcie, jaki oni mają słaby skład. Przecież my to wygramy na easy. Chyba że coś będzie... Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Ej, ja jestem noobem? Chyba jestem noobem. Noob ze mnie. W ogóle mój tata wbił dziesięć tysięcy pucharków. No nie. Zwiewam, zwiewam. Dobra. Cztery. Dzisiaj będzie coś taki długi odcinek. O nie. Wleciałem i... Jest! Co? Jak on strzelił gola? Ej, jak on strzelił gola? Nie wiem. Dobra. Jak on strzelił tego gola? Dobra. Lecę, lecę. Widzieliście to? Ja bym to przeżył, tylko gdyby nie ten Barley. Co ja zrobiłem? Co? Czy wy to widzieliście? Dobra. A w ogóle wiecie, że w nowej aktualizacji ma być postać taka jak... Tak będzie się nazywała Nani? I to będzie postać epicka. Tylko wam tyle powiem o nowej aktualizacji. Jeśli pobierzecie sobie Nude Brawl, to będziecie wiedzieli, że e, tam jest taka postać. Bo to będzie w nowej aktualizacji. Tam są, tam są wszystkie postacie przed aktualizacją, które mają być dodane w nowej aktualizacji. Aj. Dobra, mają w piłkę. O, dobra. Lecimy. Chciał porobić. Jak? Widzieliście? Skosiłem dwóch na... A czy... <laughs> Co to było? Pewnie chciał gola strzelić. Ale ja zrobiłem dobitkę. Dobra. Pierwszy win. A w ogóle patrzcie. Mamy Big Boxa, bo mój tata wbił ósmy poziom i uwaga, trzy rzeczy. U mnie za... I nic nie ma. Dobra, mają... W ogóle ten Daryl ma skina pierożkowy Daryl. O, super.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Kurczę. Ale oni... Oni nam przy... Gdybyśmy mieli Maxa w teamie. No nie, lecą na nasz... Dobra. Już chciałem powiedzieć, że lecą na naszą bramkę. Dawaj. Dobra, dzięki. Jest. Yy, Boże, Boże, zagubiłem się. No nie, co ja z... Nie, jeśli przez to... Jest! Lecimy. A nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Nie. Co? Aj. Możecie pisać w komentarzu, kto jest lepszy. E, e, moje ko- znaczy Maurycy czy Fabian i Oliwier. No tutaj są. Czyli, no wiecie, Fabi Ziom i Oli King. Dobra, lecą na naszą bramkę. O kurczę. Ale porobił, ale porobił. No nie, co ja robię? Co? O kurde, ale dobrą akcję zrobili. Dobra, ja tu stoję. Będę bramkarzem. Oni są napastnikami, a ja bramkarzem. Jestem najgorszy na bramce. Co? Co? Dobra, po tej arence skończymy odcinek. Patrzcie, ja tu sobie czekam przy bramce. Jak oni będą blisko, to ja tutaj będę. Ale kozacka taktyka. Oni nie wiedzą, że ja tu jestem. Szczelili nam gola. O kurcze. No nie, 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 nie. No nie, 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 ja lecę. O kurczę. Nie, błagam, nie strzelajcie. Obronili to jak? Ej, ja nie zauważyłem. Atakują naszą bramkę, dawajcie. Dobra. Nie. Kurczę. O, nie. Kiełek by się przydał. Dobra, więc na ten odcinek to już by było na tyle. Zostawiajcie łapeczki w górę, no i pa.